Dziś opowiem Ci o 13 błędach, które niszczą balkon i taras, dosłownie i wizualnie. To te detale, które sprawiają, że balkon nie działa, nie cieszy, a czasem nawet szybciej się niszczy. Jeśli masz wrażenie, że coś nie gra w Twojej przestrzeni albo dopiero planujesz ją urządzić, to ten film jest dla Ciebie. W każdym z tych punktów pokażę Ci nie tylko czego unikać, ale też jak możesz to łatwo naprawić. Często przy pomocy prostych i dobrze zaprojektowanych rzeczy z IKEA. Lecimy z konkretami. 13. Meble, które nie nadają się na zewnątrz. Drewniane krzesła z salonu na balkonie? Zły pomysł. Wystarczy deszcz i wilgoć, żeby je zniszczyć. Na zewnątrz sprawdzają się materiały odporne na UV, wilgoć i pleśń. Sprawdź, czy meble mają oznaczenie outdoor. 12. Brak ochrony przeciwsłonecznej. Balkon bez cienia szybko staje się patelnią. Brak daszka, parasola albo rolety powoduje, że latem nie da się tam wytrzymać. A do tego słońce niszczy kolory tkanin i plastiku. 11. Nieodpowiednie rośliny. Kupujemy, co ładnie wygląda, a potem roślina pada, bo balkon ma złe warunki. Za dużo słońca, za dużo wiatru, nie ta strona świata. Zawsze dobieraj rośliny do nasłonecznienia. Balkon południowy to nie to samo co północny. Nie jesteś pewna wyboru? Doradź się w sklepie, sprawdź na grupach miłośników roślin lub poszukaj odpowiedzi w czacie GPT. 10. Brak oświetlenia. Wieczorem balkon bez światła to ciemna dziura. Nawet proste solarne lampki tworzą klimat i sprawiają, że balkon działa też wieczorem. A to często najfajniejszy czas na balkonie. Upewnij się, że oprawy oświetleniowe posiadają odpowiedni stopień ochrony, minimum IP44, przeznaczony do zastosowania na zewnątrz. 9. Za dużo kolorów i stylów to wizualny chaos, który męczy. To jeden z najczęstszych i najbardziej niedocenianych błędów. Wydaje się, że skoro balkon to miejsce relaksu, to możemy tam wrzucić wszystko, co ładne lub kolorowe, bez większego planu. Efekt? Wizualny miszmasz, który zamiast uspokajać, wprowadza niepokój. Taki chaos wizualny szybko się nudzi i męczy oczy, a nawet drogie elementy wyglądają tanio, jeśli są źle zestawione. Rozwiązanie? Ograniczenie palety plus konsekwencja stylistyczna. Ustal maksymalnie 2-3 kolory przewodnie i się ich trzymaj. Najlepiej jeden kolor bazowy, na przykład beż, szarość, czerń. Plus jeden kontrast, na przykład terakota, zieleń, granat. Plus ewentualnie akcent naturalny, drewno, wiklina, len.
To samo dotyczy materiałów. Unikaj łączenia zbyt wielu faktur i wykończeń. 8. Ignorowanie widoku z mieszkania. Brak spójności z wnętrzem. Balkon to część wnętrza. Jeśli z salonu widzisz plastikowy mop i przypadkowe doniczki, to psuje to klimat całego mieszkania. To przestrzeń, która powinna tworzyć z wnętrzem spójną kompozycję, zarówno kolorystycznie, jak i funkcjonalnie. Balkon może być przedłużeniem salonu lub kuchni, kolejnym pokojem, miejscem do pracy, odpoczynku albo jedzenia. Gdy spojrzysz na niego z mieszkania, powinien wyglądać estetycznie i zachęcająco. Jak naturalna kontynuacja stylu, który masz w środku. 7. Brak miejsca do przechowywania. Balkon to nie składzik. Balkon to nie składzik na rzeczy, które nie mieszczą się w mieszkaniu. Jeśli musisz coś przechować, zrób to z głową. Wybierz rozwiązania, które łączą funkcję przechowywania z estetyką i komfortem użytkowania. Skrzynia, siedzisko ze schowkiem czy estetyczny pojemnik pomagają utrzymać porządek, ale też sprawiają, że balkon pozostaje przestrzenią relaksu, a nie magazynem przypadkowych przedmiotów. Dobrze zorganizowana przestrzeń przechowywania pozwala łatwiej korzystać z balkonu i chroni przed wilgocią czy kurzem, które szybko niszczą przechowywane rzeczy. 6. Brak planu i spójnej koncepcji. Najgorszy błąd to urządzanie bez pomysłu. Kupujesz przypadkowe rzeczy, bez planu i potem nic do siebie nie pasuje. Nawet mały moodboard pomoże Ci stworzyć spójną, piękną przestrzeń. 5. Przedłużacze i kable bez zabezpieczenia. Wystawianie domowych przedłużaczy na balkon to igranie z ogniem. Wilgoć i promienie UV szybko niszczą izolację, a to grozi zwarciem. Do użytku zewnętrznego wybieraj tylko kable z oznaczeniem IP44 lub wyższym. 4. Zasłanianie się przypadkowymi rzeczami. Koce na balustradzie, stare materiały jako parawan, to wygląda prowizorycznie. Lepsze są gotowe osłony, rolety balkonowe albo rośliny pnące, które zasłaniają, ale dodają stylu. 3. Brak strefowania przestrzeni. Wrzucenie wszystkiego w jeden kąt bez ładu sprawia, że balkon wydaje się mniejszy i mniej funkcjonalny. Warto wydzielić na przykład strefę relaksu, strefę roślin, miejsce do przechowywania. 2. Zbyt duże meble. Wielki zestaw ogrodowy na malutkim balkonie. Efekt? Nie da się przejść, nie ma przestrzeni, balkon staje się bezużyteczny. Dobieraj meble do skali. Czasem lepiej postawić jedno składane krzesło niż dwa wielkie fotele. W trakcie zakupów sprawdzaj wymiary mebli. 1. Kopiowanie Instagrama bez refleksji. Zobaczysz piękne zdjęcie i chcesz to samo. Ale nie wiesz, że to balkon w Hiszpanii bez opadów, z południową ekspozycją. Inspiracje są świetne, ale muszą być dostosowane do Twojej przestrzeni i warunków.
To, co działa w klimacie śródziemnomorskim, może kompletnie się nie sprawdzić w Polsce. Zamiast coś identycznie kopiować, analizuj, jaki to klimat, jakie materiały, jakie nasłonecznienie i szukaj rozwiązań, które mają podobny efekt, ale są realne w Twoich warunkach. Na koniec zapamiętaj kilka kluczowych rzeczy, które naprawdę robią różnicę. Traktuj balkon i taras jak kolejny pokój. To nie przestrzeń dodatkowa, składzik, tylko realna część mieszkania. Zadbaj o spójność stylu, kolorystyki i materiałów, tak żeby balkon był naturalnym przedłużeniem salonu. Pomaga w tym mini moodboard, który warto zrobić, zanim ruszysz na zakupy. Dzięki temu unikasz przypadkowych wyborów i zachowujesz kontrolę nad całością. Zastanów się też, jak balkon wygląda z wnętrza. Czasem wystarczy jedna rzecz, żeby poprawić ten widok i wprowadzić spójność. Spójrz na rośliny, które już masz. Czy wyglądają zdrowo? Czy mają dobre nasłonecznienie i odpowiednią doniczkę? Jeśli masz wystarczająco miejsca, wyznacz strefy funkcjonalne przechowywania, odpoczynku, roślin. Ale pamiętaj, skala ma znaczenie. Nie wszystko, co się zmieści, powinno się tam znaleźć. Dobieraj meble nie tylko do stylu, ale też do nośności balkonu. Czasem lżejsze, składane elementy sprawdzą się lepiej niż ciężki zestaw ogrodowy. Projektując z wyczuciem i planem, nawet najmniejszy balkon może stać się Twoim ulubionym miejscem w mieszkaniu. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych wskazówek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, projektuj jak architektka, ale dla siebie.